Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Mamy szósty dzień zimy i zobaczmy, co nas czeka. Dostaliśmy osiągnięcie, którym jest remont i tak jak widzicie, mamy nasze podwójne łóżko tutaj, ale ja bym je z chęcią wzięła i tak przeniosła je tutaj, tylko e, potrzebuję tej doniczki się pozbyć ewidentnie, bo ona nie jest mi tu potrzebna, bo zawadza mi. E, I przy okazji, czekajcie, weźmy to tak, tak, tak i tak. O, i mamy lodówkę, więc możemy zrobić jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie przenieść całe jedzenie, które tutaj mamy, do lodówki, co zrobi nam potężną różnicę, bo tak jak widzicie, tutaj zrobi się ogrom miejsca, więc rzeczy, które wcześniej przerzucałam do innych skrzynek, będą mogły już lądować tutaj, bo będę miała trochę wolnego miejsca, bo jedzonko znajdzie się już w lodówce i to jest całkiem spoko rozwiązanie. Nie mamy pełnej energii oczywiście, bo no bo tak się stało, jak się stało, czyli <laughs> że nie mogliśmy tutaj wrócić wcześniej. W sensie móc mogliśmy, ale nie wróciłam po prostu. Pozdrowienia z pustyni Kaliko! Odwiedź mnie kiedyś, strasznie się tu nudzę. Załączam prezent z pustyni i możesz przyjść i mi podziękować osobiście, Sandy. No i mamy kokosa. A co jeszcze? Mam niespotykaną prośbę, możesz ją zachować w tajemnicy? Chciałbym, aby Emily dostała ametyst, to jej ulubiony kamień. Powiedz jej, że to ode mnie, Clint. E, wiecie co? Jest chyba muzyka za głośno. Ja nie wiem, czy mi się ustawienia nie popsuły. Nie, absolutnie nie. Wszystko jest okej teoretycznie. Ale w praktyce jakoś tak dziwnie. W ogóle dawno questa żadnego też nie mieliśmy. Um, ametyst dla Emily. Nie mam chyba... A, mam ametyst. E, I przesiewacz się nam skończył. Z tego, co mi wiadomo. Ale właśnie. Zobaczmy sobie jeszcze kalendarz. Tutaj mamy festiwal lodu, czyli mogłabym... Nie, wiecie co? Oddamy sobie kilof na derby, czyli właśnie na festiwal kałamarnic. Tu sobie oddam kilof, ale zaraz zbliża się festiwal lodu, czyli będziemy mieli tutaj te dwa dni i trzeci, e, który będę w sumie chyba będzie wychodził w piątek, to właśnie będzie festiwal lodu. E, dobra, muszę iść do Emilii, więc do Hayley też pójdę. A, mogę właśnie te wszystkie rzeczy, które mi tutaj brudziły inne skrzynki, dać teraz do tej głównej, bo oczywiście, no, jest takich parę rzeczy, które, które gdzieś tutaj musiały leżeć, bo nie miały swojego miejsca. Oczywiście. Dobra, tutaj widzę grzybki do zebrania.
I jakieś żywice. Tutaj mamy dwa wyrośnięte drzewka. Jeśli chodzi o te nasze stworki, to jest git. I mamy chyba pięć raków i mamy sumika. To możemy zaliczyć już questa u naszego szopa pracza. To całkiem spoko. Całkiem spoko. Na razie te siatki niech tutaj zostaną, bo ja pewnie z nich będę korzystać. Ale e, póki co chciałam jeszcze się udać po sumika i po resztę właśnie naszych e, krabów. Raków, raków, nie krabów. To mogę wyrzucić. Czekajcie, do sprzedania jest to, to, to. To jest do doręczenia. Um, kokos. To, to i sumik. Oj, to do sprzedania. To do dostarczenia. To do schowania i do wyklucia, ale do wyklucia to nie wiem, czy damy radę dzisiaj, bo nie wiem, ile tam jeszcze zostało do wyklucia em, tego jednego jajka, co włożyliśmy. To jest chyba jajko kaczki, więc zobaczymy. Tutaj to. To może też iść do głównej skrzynki, bo taki był tego zamiar oczywiście. Kota mogę pogłaskać. Wody mu dzisiaj nie damy, bo, bo nie chce mi się <laughs> wyciągać już wody. A i sprzedać rzeczy, sprzedać rzeczy. Tak, to są te cztery. Dobra. Więc chyba wszystko mamy zaliczone. Do szklarni po sześciu dniach. Teraz za pięć dni musimy iść do szklarni. Ale trzeba iść oczywiście do zwierzątek. Więc zwierzątka sobie ogarniemy dziś. Znaczy dziś. Dzień jak co dzień. Codziennie ogarniam zwierzątka. I dzisiaj też pewnie pójdziemy na pustynię Kaliko. Trufli mamy całkiem sporo, ale czy ja bym chciała sprzedawać tak trufle? Może cztery, dwie sobie zostawię. Um, sery zabiorę na pustynię i zobaczmy sobie teraz kaczki i kury, co tutaj się u nich dzieje. Oczywiście musimy wstąpić do Clinta. Ja w sumie może dla Clinta też powinnam wziąć prezent. A, i jajko się wykluje za jeden dzień, czyli dopiero jutro będziemy mogli użyć jajka dinozaura jako y, właśnie jajka, które możemy wsadzić tam do inkubatora. Coś się tutaj zrobiło? Y, nie, ale mamy szczęście, więc ja zabiorę ze sobą w sumie artefakty, te beczki, pudełka, pudełka, pudełka to jest ta nazwa, której szukałam. I prezent jeszcze dla Clinta, bo y, Clint, Clint potrzebuje po prostu od nas prezentu też. Warto by było mu dać. Dobra, to do sprzedania, to na pustynię.
I możemy lecieć. Wydaje mi się, że... A, jeszcze może wiecie co? Wezmę jeszcze żelazo, bo potrzebuję... Oj tak, dobra. Weźmy żelazo, wezmę kamień i wezmę wodorosty ze względu na to, że yy, chciałam zrobić jeszcze jeden staw. Tak, chyba to potrzebowałam na staw. Nie wiem do końca, czy to potrzebowałam na staw. Staw to się nazywa? To miejsce nazywa się staw. Yy, staw? Pięć wodorostów i pięć zielonych glonów, ok? I jeszcze weźmy sobie... Yy, kurde, przesiewacz jest teraz złoty, więc wezmę sobie sztabki żelaza, żeby zrobić śmietnik. W tym akurat przypadku. I pójdźmy sobie górą, bo pójdę do Robin najpierw, a potem do Clinta. No i przy okazji zdobędziemy tutaj jakieś rzeczy po drodze. No jeszcze kamieniołom przydałoby się odwiedzić, ale to nie jest aż tak yy, ważne. Ważniejszy jest raczej taki mały ogląd okolicy. Mamy tutaj jeszcze nasiona melona. Zobaczmy, czy tutaj coś rośnie, ale nie. A tutaj są robaczki. O, pudełka! Super, będziemy mieli więcej do otwierania u Clinta. Hejka Robin, przywitam się z tobą z chęcią. Choć z tego co widzę, z tobą mam maksa, więc wybuduj mi budynek i chcę, żeby to był oczywiście staw. Tutaj. Koło naszych stawików. Kolejny staw. Dobra, super. Ja jeszcze przejdę się tutaj po okolicy, w sensie po okolicznych ludziach, którzy tutaj są, żeby się z nimi przywitać. I możemy lecieć do Clinta. Oczywiście też w międzyczasie będziemy patrzeć za robaczkami. Dzisiaj nikogo nie ma, w sensie żadnego księgarza ani handlarzy żadnych, więc zostaje nam tylko wypatrywanie tutaj dóbr Doliny Stardew i ewentualnie właśnie naszych robaczków. Ale nie widzę żadnych robaczków. Idziemy jeszcze do Emily, bo w sumie i tak będę musiała oddać questa Clintowi. Więc czemu by tego od razu nie zrobić? O, Sam i Sebastian tutaj stoją, więc jedyny śmietnik, jaki mogę przeszukać, to ten. Pogadajmy z nimi, bo z Sebastianem mam bardzo mało, z Samem mam prawie maksa. No i tutaj jest jeszcze... Oj, scenka. Wejdź no mi, chcę ci coś pokazać.
To moje hobby. Ćwiczyłam je przez wiele miesięcy. Usiądź, rozluźnij się i daj się przenieść w lepsze miejsce, okej? Czy to będzie potańcówka z Emily? Chyba tak. Co to za firana z koralików? O nie! To jest ciąg dalszy schizowych scenek z Emily. Jeszcze więcej tęcz! Tęczy. Ostatnio jakieś problemy z odmianą. Banany! Super! I Star Drop! Uhu! A więc, wdech, co ty myślisz? To było wspaniałe, to było niezręczne, nic nie mów i powoli klaskaj. Klaszcz. Co tutaj się dzieje? To było wspaniałe. Nic nie mów i powoli klaszcz. Dziękuję. Okej. Ju, to był niezły wysiłek. Nie spociłam się tak, odkąd zamówiłam ostrą tacę na imprezie z okazji ukończenia szkoły u Abigail. Cóż, lepiej wezmę prysznic. Dzięki za przyjście. Proszę. Czy jest Hayley w domu? Jest. Dajmy jej kokosa. Czy to kokos? Podoba mi się. O, mamy z nią osiem na osiem. Cieszę się, że w zimie masz mniej roboty. Dobrze jest robić sobie czasami przerwę. No i idźmy do Emily, bo dla niej mamy ametysta. Emily. Och, mój ulubiony kształt, to miłe z twojej strony. He, od kogo? Och, masz go od Clinta. Cóż, nie obchodzi mnie, skąd go masz. Jest piękny, dziękuję, cmok. I z nią mamy siedem na osiem, o dziwo. Nikomu nie mów o tym tańcu, on był tylko dla ciebie. Mryryry, Emily. Nie no, a tak szczerze, no to trochę... Trochę... Trochę za dużo chyba tych kamieni, Emily, <laughs> w twoim życiu. Tych kolorowych kamieni.
A, bo dzisiaj mieliśmy też iść na pustynię Kaliko, ale jest trzynasta w sumie. I tak się zastanawiam, czy to ma w sumie sens. Ale może ma. Louis. pięć na dziesięć. Wszedłeś po podatki od Clinta? Czasami zastanawiam się, jak trafiłem do tego miasta. Masz ametyst. Tak, właśnie tego mi było trzeba. Super. Czytam ci w myślach. A ty masz mój złoty przesiewacz. No i super. Otrzymujesz złoty przesiewacz. Mam jeszcze do oddania em, śmietnik, tak? To, to głównie w sumie. A jeśli chodzi o rozbicie geod, to mam też parę do rozbicia, więc fajnie by było, gdybyś właśnie tutaj uczestniczył w tym. O, mamy kurczaka. Kurczak w ogóle chyba jest nie do oddania. O, i mamy starożytną lalkę, to dosyć ciekawe. A nie, kurczak jest do oddania, bo mamy, że Gunter może mi coś o tym powiedzieć. Mamy bomby, kalafior, mm, teleporty na plażę i w góry. Nasiona to akurat do sprzedania. Mamy więcej pudełek. Sprinkler, nawóz i jeszcze dwa. Speed grow to jest super. I teleport. Okej. Spoko. Yy, czy... Nie, chyba przeszukałam już ten śmietnik. Dobra, szybciej zanim Louis tu przyjdzie i mnie nakrzyczy. O, geoda. <laughs> Śmiesznie. Dobra, podaruj. Mamy kurę do podarowania. O, i mamy nową nagrodę, ale nic więcej nie mam do podarowania do muzeum. Jaka nowa nagroda? A, statuetka kurczaka, to mnie nie bawi. Od paru lat pracowałem nad listą zwierząt. Chciałbym zobaczyć każdy gatunek żyjący w dolinie. trzy na osiem, bardzo mało. A tutaj mamy sześć na osiem. Czyli trochę w domu, ponieważ na dworze jest zbyt zimno. Przepraszam, jeśli w moim domu jest zbyt wilgotno. Mm, zastanawiam się, co jeszcze chcę zrobić, bo jest ta trzynasta. Kurde, czy... Co byśmy mogli teraz zrobić? No iść na tą pustynię, ale potrzebuję wstąpić jeszcze do shopów. I chciałabym wstąpić do shopów i chciałabym wstąpić jeszcze... Um, czekajcie, bo tutaj widziałam ten... Świecące. Do shopów bym chciała wstąpić. Chciałabym wstąpić na plażę i chciałabym wstąpić jeszcze... Jeszcze na pustynię. Tylko pustynia jest do siedemnastej, a i jeszcze na peron chciałam zdążyć. To może peron sobie odpuścimy, pójdę na pustynię, do szopa i... Oj, i pudełka mamy. Kolejne. Na pustynię, do szopa i... I to chyba tyle z moich planów na dziś. Będzie trzeba zasiać jeszcze pudrowe melony.
Ryb chyba żadnych w zimie z y, właśnie morza, oceanu nie mamy do wyłowienia. Jest czternasta czterdzieści. No teoretycznie powinniśmy zdążyć. Nawet mamy pieniądze w ogóle na upgrade kilofa nadal. O, tutaj są robaczki. Willy, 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 nie blokuj mi drogi póki co. Tu mogę już przeszukać, bo nikogo nie ma. piętnasta, dwie godziny do siedemnastej, żeby udać się na pustynię. Eee, co ja tu chciałam? Szopa, szopa, szopa. Tylko lecimy do szopa. Oj, tutaj są dynie. To na to też polecę akurat. Gdybym miała motykę w dłoni, byłoby lepiej. No i hej shop, mam coś dla ciebie. Głodny, potrzebuję jedzenia. Proszę bardzo, mam dla ciebie wszystkie, wszystkie potrzebne rzeczy. Dzięki, Bobo, weź to. I mamy dwadzieścia pięć nasion melona. Otrzymujesz nasiona melona pudrowego. dwadzieścia pięć. No i tak oto właśnie obdarował nasz shop. Bardzo hojny shop zresztą. Na to by wyglądało. Dobra, no tak jak powiedziałam, jeśli chodzi o zajęcie się pudrowym melonem, będziemy to robić nie teraz. Mamy dwanaście węgla i właśnie miałam wam pokazać, jak się robi bomby. Ale może sześć węgla zostawię. Bo bomby możemy zrobić z węgla i rudy żelaza właśnie. I tak się właśnie oto robi bomby. Dobra, zobaczmy, co mamy do odłożenia. A na pewno trochę tych rzeczy jest. Dobra. To jest do kaliko. To jest tutaj. To jest do sprzedania. No i pudrowe melony to akurat jest do zasiania. Zasadzenia. Zasiania? To dziwnie zabrzmiało. Jakby było niepoprawne. No i możemy iść na pustynię. Damy prezent Sandy, wykopiemy tą jedną rzecz, którą wykopać mieliśmy. Nie wiem, czy nawet nie pójdziemy tylko tak naprawdę na chwilę do pustyni, że nie pójdę tam do kopalni, tylko pójdę się w sumie rozejrzeć, yy, bo jutro bym poszła na praktycznie cały dzień do kopalni. A dzisiaj bym poszła zaliczyć tylko to, co chciałam i byśmy może jeszcze poszli właśnie do na przykład ym, właśnie na peron.
I jeszcze do kamieniołomu. Myślę, że to by było coś, co bym chciała zrobić. To w ogóle jest dla Guntera. To właśnie mamy do odłożenia. To sobie wezmę, żeby dać Sandy. Zobaczmy, czy tutaj nic nie ma, żadnych robaczków. I rzecz do wykopania mamy tutaj na dole. Tutaj. No i proszę bardzo, zyskaliśmy dziwną lalkę. Okej. Sandy jest, jest. Masz. Niuch, mmm, groszek. Ma zawsze świetny zapach. Cześć, witam w oazie Sandy. Pierwszy przystanek, pustynia Kaliko. W ogóle tutaj jeszcze jest coś. Czy, czy to jest karta klubowa? Tak, brawo za sp- spostrzegawczość, a teraz się odsuń, bałwanie. Brawo za spostrzegawczość, a teraz się odsuń, bałwanie. No i mamy odblokowane wejście. Możesz wejść, ale ja tutaj jeszcze nie wejdę. Może sobie jutro wejdziemy, bo dzisiaj już, wiecie, rzeczy na odcinek mamy zaliczone, więc trochę mogę was podtrzymać w niepewności. Ale właśnie ta karta, z którą wiązała się linia questowa, już wam pokazuję zresztą, która, o ta karta klubowa, którą znaleźliśmy w stosie drewna, to jest właśnie karta, która była nam potrzebna do wejścia w tamto miejsce w sklepie Sandy. No i, i tak to właśnie wygląda. Dobra, ja bym chciała jeszcze na kopalnię, bo potrzebuję iść najpierw właśnie na peron, bo tam chciałam jedną rzecz zobaczyć. O, Abigail sobie tutaj gra. I jak pójdziemy na peron, to właśnie wykopiemy sobie jedną rzecz, a potem pójdziemy jeszcze do kamieniołomu. No ale nie ma, wiecie, teleporta na... no właśnie tutaj. O, i teraz możecie zobaczyć, bo ja w sumie nie pamiętam, gdzie to jest. Tutaj mamy tajemne notatki, no i tutaj mamy streszczone właśnie. O, i to jest przy kamieniu, mamy X-a, czyli to będzie gdzieś tutaj. O, i mamy skarb! Skrzynia skarbów, to jest właśnie to, o czym mówiłam wam wcześniej. O tej y, skrzyni skarbów właśnie. Że ona jest bardzo droga, ona nie jest do oddania Gunterowi, ale ona jest do sprzedaży i możemy od tak o zarobić sobie pięć tysięcy po prostu. Pogadam z Abi. A nie pogadam. Bo Abi teoretycznie tutaj nie ma. A w praktyce widzicie, jak to wygląda. No i chodźmy na, na kamieniołom jeszcze.
Więc tak jak widzicie, te sekretne notatki mówią nam o takich różnych właśnie spotach, o różnych rzeczach, ale z drugiej strony, jakbyście tam poszli jeszcze nie posiadając tej notatki, no to tak czy siak znajdziecie te rzeczy, no bo to jest jakby, wiecie, już mm, odgórnie zapisane w grze. To nie jest tak, że, y, że bez notatki tego nie znajdziecie, tylko po prostu no te secret noty, czyli sekretne notatki, tajemnicze notatki właśnie nas nakierowują, żeby znaleźć to szybciej. Dobra, sporo węgla będzie jeszcze z tego. Całkiem spoko, ale ten kamieniołom no w końcu trzeba już dokopać tą resztę. Dobra. No trochę jeszcze tego mm, coala, węgla nam tutaj zostało do wykopania. Oczywiście można by było też przyjść tutaj z bombami, ale wiecie, to jest marnotrawstwo bomb. Zresztą ja chyba m-, nie, nie mam już w ekwipunku żadnych bomb, ale e, jakbym miała, to i tak bym ich nie użyła, no bo dla mnie to jest bez sensu. Mam kilof, mam energię i w międzyczasie, kiedy mam właśnie wolną chwilę, no to mogę sobie pokopać, bo to nic mnie nie kosztuje. Tak naprawdę tylko energię, której i tak nie zużyję w inny sposób, e, więc czemu by właśnie jej nie zużyć tutaj? Choć jak komuś zależy na szybkim pozbyciu się tutaj właśnie tego terenu, no to tak, bomby są odpowiednim surowcem do tego. Dobra, bo ja jeszcze potrzebuję zasadzić te melony bardzo. W sensie bardzo bym chciała, ale czy potrzebuję, to, to inna sprawa. No i właśnie, a propos tego, że nie ma co sadzić w zimę, no to jest co sadzić w zimę. Może nie tak dużo jak w inne pory roku, ale zdecydowanie jest tego parę, mm, parę rzeczy takich. Dobra, to mamy do sprzedania, tym trzeba się zająć, więc od razu po drodze po prostu sprzedam sobie te skrzynie. Mamy trzydzieści osiem węgla, to jest naprawdę dużo, zwłaszcza że mamy sporo również żelaza do przerobienia. Tylko tak szczerze to ja nie wiem, czy tego żelaza nie schowam do osobnej skrzynki i po prostu nie będę z niego robić bomb, bo wydaje mi się, że bomby są bardziej opłacalne. No nie wiem, mogę się mylić, ale jednak tego żelaza już aż tak bardzo nie potrzebuję, a bomby potrzebuję cały czas praktycznie.
Dobra, ile tutaj będę potrzebowała tego, żeby to zasadzić? Jeszcze osiem? No to jeszcze jeden sprinkler. Oj, tutaj. Krzywo mi poszło, ale do uratowania. No i teraz szybkie podlewanko i... Um, i, i, i to chyba tyle, tak? I jeszcze to żelazo. Trzeba zrobić coś z nim. Dobra. Wszystko jest. Wszystko jest. Pochowajmy. To do Guntera. To trzeba oddać. To w sumie, wiecie co? Ja to już ze sobą wezmę, bo to jest do Guntera, a to będziemy jutro dać, żeby się wykluło. W sensie jutro będziemy dawać, żeby się wykluło. Jutro będziemy dać. To tak bardzo po polsku było. dwadzieścia i wezmę sobie może tyle, żeby właśnie robić bomby. Bo bomby będą mi potrzebne. Więc dobrze by było, żeby to tutaj było właśnie. Dobra, to chyba tyle. Możemy iść spać. Wydaje mi się, że nic innego nie potrzebuję. A, y, konewkę możemy teraz uzupełniać tutaj w zlewie, bo zlew oczywiście y, ma w sobie wodę, a jeśli klikniemy w, gdzieś w kuchni na kuchenkę albo właśnie w tym przypadku na zlew, to tworzą, to tworzy nam się przepisy. To tworzą nam się przepisy, które możemy zrobić. Te, które mamy właśnie obrazki pokazane, to, to są przepisy, na które znamy recepturę, a te, które są na czarno, to właśnie jeszcze tej receptury nie znamy, ale jak widzicie, na większość rzeczy tą recepturę mamy. No i mamy też danie z, na ostrego węgorza. No i ostry węgorz to jest oczywiście węgorz i ostra papryczka. No i on nam daje właśnie, tutaj mamy, i on nam daje właśnie plus jeden do szczęścia i plus jeden do szybkości. Jeszcze będziemy musieli na pewno parę przepisów wykupić, bo tutaj na przykład jest rzecz, która jest mi bardzo potrzebna, a jej póki co nie mamy. No ale tak jak powiedziałam, na razie idziemy spać. No i to by było na tyle. Ja przypominam wam o łapeczkach w górę i komentarzach pod tym odcinkiem. Zarobki na dzisiaj to czternaście tysięcy sto trzydzieści dziewięć. Jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to pamiętajcie, żeby go zasubskrybować, byłoby mi z tego powodu bardzo miło. A ja się już z wami żegnam, więc dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!